no to ta osoba dostaje, ma niezłe problemy, żeby to zwalczyć, albo zaakceptować, albo nie zaakceptować i tak mi się właśnie te sceny napisały w taki sposób.
No majstersztyk, tak.
Będąc trochę przed laty re- refluksowatym ja, i znając tą całą procedurę.
Jest jeszcze coś takiego, to mówię już teraz, no oczywiście nie do ciebie, bo ty to wiesz, ja mówię to do słuchaczy i do słuchaczek, że ja tak też funkcjonuję trochę w życiu, dlatego mimo, że to podoba się w twoich książkach, że to są poważne sprawy, poważne tematy, bo kiedy na przykład czytam yy, i myślę, że też sobie tego nie wymyśliłeś, a nawet jeśli sobie wymyśliłeś, to takie rzeczy się dzieją. Wychowywanie się w tamtych czasach bez ojca, bycie po prostu chłopcem do bicia, wiesz, to są, to są mocne sceny i to są mocne tematy, a za chwilę właśnie rozładowujesz to refluksowymi scenami, nie? Więc jest cały czas właśnie to ścieranie się y, tych scen komicznych z tymi tragicznymi, a oprócz tego wielka historia, bo o tym też trzeba powiedzieć i tu mnie ciekawi to, czy ty...
Światowa historia.
A, światowa, no oczywiście, ale Polska też, bo człowiek o twarzy bułki poznańskiej chyba tam był.
Tak.
To też mnie, tak, tak, tak.
Tak, jest.
Jest, jest, oczywiście.
Ciągle jest nawet. Mhm.
A według trenera, prawda, nie Rosja, a Francja przyczyniła się do największych upokorzeń, to też jest bardzo fajny wywód. To zastanawiam się też, czy ty nie spotkałeś się...
I jeszcze, słuchaj, jest, jest profesor, czyli magister magister, który doznał e, olśnienia i krzyczał tam w, w wiedeńskiej restauracji, że Dania jest największym państwem Europy i tak dalej.
Tak. Tak, tak, tak. Tak. Tak, tak.
Tak, są takie. Tak.
I właśnie ja widzę te wstawki, bo to jest, bo to też chyba nie pierwszy raz w twoich książkach jest, gdzie ty tutaj, no, zdradzasz to, ale czy ty spotkałeś się kiedyś z zarzutem, że no wiesz, no nie masz prawa, przecież siedzisz tam sobie kilkanaście lat w tej Austrii, w tym Wiedniu.
No mam prawo, dlatego że ja tak sobie siedzę w Wiedniu, ale też siedzę w Polsce. Odkąd przyjechaliśmy do Austrii, to ja w tej Austrii pomieszkuję, a bardzo poważną część roku spędzam w Polsce, także obserwuję, co się dzieje. Jeżdżę na spotkania autorskie. Ba, byłem nawet doktorantem w katowickiej filmówce, więc y, nauczałem w ramach obowiązku nauczania w szkole doktorskiej polskich studentów. Także znam nową mowę polską, znam młodzież polską, także polityków też. Żywo się Polską interesuję, więc jak mi ktoś zarzuca, że pan sobie tam gdzieś siedzi za granicą i pan sobie takie rzeczy wypisuje, a my się tu męczymy i, i pan nic o tym nie wie, to jest nieprawda. Ja mogłem mieć gorsze wiadomości, jak mieszkałem na Islandii, ja tam mieszkałem dziesięć lat i to były czasy, kiedy Islandczycy mieli monopol na loty i tylko jedna linia lotnicza obsługiwała kontynent. I to były upiorne ceny tych biletów, więc dwa razy w roku żeśmy sobie pozwalali na odwiedziny kontynentu, więc te wiadomości były nie na bieżąco jakby, no ale teraz to, to jest właściwie... No jestem w Polsce często, no dopiero co wróciłem, także...
Wiesz, ja oczywiście, że tak cię specjalnie tak dotykam, że tak powiem, online'owo, <laughs> ale to w takim razie jak się świetnie orientujesz, bo ja jestem od wczoraj porażona, bo ja myślałam, że naprawdę mnie nic już nie zdziwi.
Mhm.
Naprawdę nic. A od wczoraj nie mogę się nadziwić jednak, że doszło do sytuacji i to nie jest, naprawdę, nie jesteśmy w filmie Woody'ego Allena. Największy, on by tego nie wymyślił, ale on by tego nie wymyślił, że Dominika Chorosińska zostaje ministrą kultury.
Ale tak jakbyśmy byli.
No co ty sobie myślisz?
No, ona grała chyba w takim serialu M jak miłość, tak?
Ale też nie wiem, czy słyszałeś jej wywiad w jednym...
No, no nie było to wielkie aktorstwo, no ale to było aktorstwo zarobkowe. Aktor jest po to, żeby grać, jak to mówią. Więc jak chce zarobić, to musi grać.
Ale ministrą kultury, czy ty to wierzysz?
No,
Ja żyję teraz w kraju, w którym
znaczy wierzę, bo widziałem wczoraj w telewizji.
ja po prostu nawet mm, słuchałam kiedyś wywiadu z nią i, i, i no, no nie wiem, wydaje mi się, że nie wiem, twój pies, przepraszam, twoja suka mogłaby być ministrą kultury równie dobrze w Polsce.
No nasza suka jest bardzo inteligentna, naprawdę.
No.
Jest bardzo kochana i jest takim aniołem stróżem właściwie naszej rodziny, bo jak ktoś wierzy w anioły, a dlaczego nie? To myślę, że czasami anioł stróż jest w psie.
O.
Ona nas strzeże. Strzeże.
O.
Dosłownie i w przenośni. No, pani Dominika, nie wiem, czy coś zdziała. Podejrzewam, że to będzie taki krótki rząd.
My ją oczywiście, minister kultury, serdecznie pozdrawiamy. Tulujemy siedemnastu tysiączków, które wpadną do kieszeni. Nie no, może jestem teraz, wiesz, niesprawiedliwa, wredna, bo są tacy, którzy na pewno się cieszą z tego wyboru. No ale w końcu jesteśmy chyba jeszcze w wolnym kraju i mogę mówić, nie, że mi się coś nie podoba.
Tak, możesz mówić i, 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 i powinnaś mówić. To są też uroki demokracji. Trzeba się z tym pogodzić. Jak, jak to Churchill powiedział, no nie jest to dobry system, ale lepszego nie, nie wymyślili.
Hmm.
Także ludzie mają wpływ, powinni mieć wpływ na, na tych, których się wybiera, no ale zobaczymy. No.
No teraz chcę aż... A...
Komedia pomyłek po prostu.
Ach, nawiązuję, wracając do Woody'ego Allena i wracając do tytułu mojego podcastu Lepiej nie mówić, więc <laughs> zakończmy ten wątek, jeszcze dwa poruszmy, bo poruszająca jest ta okładka twojej książki,
Ale ma szansę, przepraszam, pani Dominiko, jak mnie pani słyszy, to ma pani szansę w te dwa tygodnie wprowadzić ubezpieczenia artystów, bo leży to w zamrażarce. Wiem, że jest w Polsce Unia Literacka zawiązana przez, również przez Grzegorza Kasdepkego, mojego przyjaciela, z którym po...
z którym napisaliście książkę, tak?
Tak jest, królika po islandzku.
Mhm, tak.
I włożyli tę ustawę do zamrażarki. Pan Gliński ją włożył. Bo na przykład na Zachodzie no, artyści, którzy mogą się wykazać twórczością i niekoniecznie są wysokonakładowi, czy też co chwilę mogą jakąś rzeźbę rządową wyrzeźbić, no są ubezpieczeni i minimalna emerytura im będzie przysługiwać, a w Polsce to nie wiadomo jak. Pani Dominiko, ma pani dwa tygodnie. Przejdzie pani do historii. Proszę to zrobić.
Kłaniamy się nisko i wracamy do okładki twojej książki, bo wiesz, ona jest mocna, ta okładka, tak jak ta książka zresztą, yy, ważna dla ciebie. Ja tylko pokrótce powiem, wychodząca z kościoła bodajże, tak, to jest kościół, Panna Młoda.
Tak, panna młoda, wózek, pan młody i kościół.
Tak.
Tak, to jest wyjście. Pan Siemaszkiewicz świetnie zaprojektował tę okładkę. Zresztą ona jest kontynuacją. Myślę, że to już pójdziemy w tym kierunku, bo złodzieje bzu mieli przynajmniej kolorystycznie i czcionkowo, że to się tak źle wyrażę, bardzo są podobne ze sobą.
Tak, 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 tak. Dwie rzeczy. Ja w takim wózku jeździłam. Mam zdjęcie, więc wiem, stąd wiem, bo tak to przecież nie pamiętam tego. Więc to jest to pokolenie, ale ciebie nie ma. Ja mówię teraz ciebie specjalnie, bo nie mówimy teraz o literaturze, tylko mówimy o tobie. I wiesz, takim przyszło takie coś bardzo wzniosłego, mi teraz przyszło coś do, do głowy po przeczytaniu tej książki, jak patrzę na tę okładkę, że ty, że ciebie nie było. Mówię to metaforycznie, ciebie dla siebie, ale tą książką przywróciłeś sobie siebie.
Mhm.
Rozumiesz, o co mi chodzi?
Tak, tak. Zresztą z rzeczonym wcześniej Grześkiem rozmawialiśmy na ten temat. Ja mówię, słuchaj, ja, ja napisałem tę książkę, bo ja potrzebowałem ją napisać. Wiesz, że ją napisałem nie ze względów... Znaczy, miło będzie, jak się ktoś nad nią pochyli, napisze recenzję, zanalizuje, jak się dobrze sprzeda. Ale to nie było głównym celem, to cel uboczny napisania tej książki. I tak jak zauważyłaś, ja się z tym absolutnie zgadzam. Moim celem takim głównym było przywrócenie mnie, mnie samego sobie też.
Mhm. Czy ty wierzysz w sny?
Ja nie wierzę w sny. <laughs> Nie wierzę w sny, ale śnie. E, oczywiście. Kiedyś nawet miałem notesik przy, przy łóżku i próbowałem spisywać nie sny, ale jakieś poszczególne zdarzenia fajne ze snów. Tylko że muszę Państwu powiedzieć, że tak po obżarstwie dużo czerwonego wina i, i późne jakieś pójście do łóżka, to, to koszmary się najczęściej śnią. Yy, najlepiej iść na głodno i się z nikim nie pokłócić tego dnia. Yy, to wtedy śnią się piękne, piękne rzeczy, ale no nie wierzę, nie wierzę, bo to jest nadrealność, tak, i ja jestem raczej Pomimo pracy pisarskiej to raczej stąpam twardo po ziemi. Nie uciekam właściwie w sny, nie uciekam.
Ja już przypomniałam sobie, co chciałam powiedzieć, że mamy wspólne doświadczenie, bo w ogóle mam świadomość, że nie dotknęliśmy wielu rzeczy, bo tu się wiele dzieje zresztą w, tych, w tej książce.
Ale musimy Państwu powiedzieć, proszę Państwa, to jest Dolny Śląsk, Rumunia, Bukareszt, jest y, Związek Radziecki, Odessa za, zajęta przez armię rumuńską.
Tak, tak, tak.
Jak się tak patrzy na historię, to czasami esesmani jawią się detalistami do, do, do tego, co rumuńska armia robiła na wschodzie.
Mhm.
No, myślę, że jeszcze czas przyjdzie na Rumunów do rozliczenia, bo są nierozliczeni.
O, i tu wiele pytań też. Ja wyszłam akurat nawiązując do Pawla o, o Żydu, o, ale tu moglibyśmy w ogóle oddzielny wątek rozwinąć, ale to już zostawiamy.
Przyjdę do ciebie na drugi podcast.
O, a słuchaj, mamy wspólne doświadczenie. Mm, takie wiesz, no, prozaiczne, ale dla mnie bardzo ważne, ponieważ ja też bardzo, bardzo pamiętam z dzieciństwa syfon i też piłam i sikałam non-stop.
<laughs> Tak? A wiesz, że w Wiedniu, ponieważ w Wiedniu wszystko można kupić, nawet jakiegoś wujka zasuszonego, tam też jest, tam są sceny z urną odnalezioną gdzieś tam u antykwariusza i tak dalej, ale to nie mogę więcej mówić.
Mhm.
Ale można kupić taki właśnie syfon, nie nowoczesny, tylko taką szklaną butlę, na którą, jednorazowy, na którą właśnie jest zakładana taka główka, założona fabrycznie i, i w upały.
Mhm.
No Austriacy wszystko mają, wszystko mają jeszcze.
Jezu, to jeszcze wszystko przed nami Polakami, słuchaj. Na razie mamy ministra kultury.
Tak. Jeszcze wrócimy do budek telefonicznych, bo tu są ciągle.
A z drugiej strony, Hubercie, gdyby nam się trafiła taka teka, wziąłbyś czy nie? A to jest ciekawe pytanie.
E, e, nie, ja bym nie wziął, bo ja e, nie chcę się zajmować polityką. Ja mogę o niej rozmawiać też, mogę głosować, jestem, jestem obywatelem.
No ale słuchaj, nie wziąłbyś nawet, nie wziąłbyś nawet na te dwa tygodnie. Ja bym wzięła, żeby chociażby zrobić to, o czym, co zasugerowałeś, pani ministrze.
Nie, no ja mam lepszych kumpli. Ja bym powiedział, weź i zrób to, tak?
Aha, okej.
No. I oni by to zrobili może, tak?
Może.
Może, tak, może. Nie ma nigdy pewności.
No, to też prawda. To też prawda. Bardzo ci dziękuję za rozmowę, za fisharmonię, za refleksję, ale też za dobrą zabawę, bo to jest taka, o właśnie, wracając do tytułu, taka, taka, tak chyba powinno wyglądać życie, nie? Trochę tego, trochę tego.
A pamiętasz szklane kule?
Dystans. A oczywiście.
Jak, jak Bismarck klęczał przed Janem Pawłem drugim?
Tak.
Myślę, że jak ktoś sięgnie po tę książkę, to nie tylko smutek, melancholię w niej odnajdzie, ale tak jak mówiliśmy, jest pełno absurdalnego humoru, No bo takie też jest życie. Ono jest takie śmieszno, smutne, słodko, kwaśne, gorzkie.
I słuchaj, chociaż byłby to dobry moment, żeby zakończyć tym gorzkim, a może i nie, kwaśnym, słodko <laughs> rozmowę, to no nie będę mogła cię, słuchaj, oznaczyć.
<laughs>
Nasza rozmowa pójdzie w niedzielę. Ja cię nie mogę oznaczyć, bo ja cię szukałam w mediach społecznościowych. Ciebie nie ma.
Nie ma mnie, nie mam Facebooka, nie mam Twittera, ale nie, słuchaj.
I nie będzie. <laughs>
I jeszcze mam do tego telefon analogowy. Czasami ktoś wysyła mi zdjęcia na ten telefon, po czym dostaję es em es a, nie podobały się panu zdjęcia, a ja odsyłam es em es a, w którym tłumaczę, że z funkcji ekstra w tym telefonie mam tylko latarkę i grę wąż. I dostaję następnego es em es a. Bardzo dziwne poczucie humoru, takie austriackie. Ale muszę ci powiedzieć, że w grudniu już będę miał taki telefon, jak wszyscy mają, bo, bo mi wyłączają po prostu ten telefon, który mam.
Mm.
Firma, w której jestem, została zakupiona przez inną dużą i no i będą takich emerytów jak ja wykluczać, więc muszę się skomórkować klasycznie, czyli normalnie.
I popatrz, jakie ładne kółeczko zrobiliśmy w tej rozmowie, bo zacząłeś od tego, że nie mamy wpływu na to, co sobie politycy tam zadecydują o nas. Ty też, biedny, nie masz wpływu. Firma ci wykupiła, likwiduje ci telefon i musisz się dostosować.
Tak jest.
I to jest.
Ale słuchaj, jeszcze są gołębie pocztowe, to jest przyszłość.
To jest przyszłość. I tym zakończmy. Nadzieją. <laughs> Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
<laughs> Dziękuję ci bardzo. Pozdrawiam serdecznie i pozdrawiam słuchaczy.